Złośliwi ludzie mówili, jeżeli chciałeś przetestować swoją cierpliwość, to trzeba było wesprzeć Earthdawna. Oni chyba nie znają Brancalonii, bo Earthdawn to właśnie do mnie przyjechał. Bardzo chciałem zrobić Wam taki klasyczny unboxing, ale nie ma szans, żeby to pudło się zmieściło gdziekolwiek tutaj w kadr, więc ja wyciągnę to, co się tam znajduje, a potem po kolei obejrzymy sobie, co przyjechało w tamtym fajnym, wielkim i ciężkim pudełku. No dobra, tyle mamy tej dobroci. Okej. Nie wiem, to chyba zdejmę i będę wyjmował po kolei. Tak zrobimy. Pierwsze od góry były kostki. Na kamerce one są troszkę bardziej zielone. Live one są troszkę bardziej oliwkowe jak dla mnie. Kostki są bardzo fajne. Lądują do słoika. Mapa. Oczywiście nie ma szans, żebym ja tutaj ją całą rozwinął, bo ona jest jeszcze tak i jeszcze na pół. Zrobimy sobie jakieś zbliżenie, żeby sprawdzić jakość wydruku. Super, fajna, czytelna jest, ale wracamy do początku. Tutaj mamy naszyty fragment. Ja pamiętam, że coś było nie tak z, nie wiem, odległościami czy coś takiego i to zostało odkryte dopiero po tym, jak to poszło do druku, więc no jest naszyty fragment, jest poprawiony, ale właśnie w ten sposób. A można podejrzeć, co było nie tak. Było w milach. 5 dni marszu, 8 godzin, 25 mil. A teraz jest 5 dni marszu, 8 godzin, 40 kilometrów. Nie wiem, czy te mile by mi tak strasznie przeszkadzały. Podejrzewam, że w podręczniku są kilometry wszędzie podane i dlatego to zmieniono. Ale poza tym, tak.
Materiał nie jest jakiś mega gruby, ale jest taki, ma grubą fakturę, o to mi chodziło. I nadruk wydaje się być bardzo fajny. Ja pracowałem w różnych agencjach reklamowych i na drukach też siedziałem sporo i to nie jest nadruk, który się zetrze. Przypuszczam, że to jest solwent na materiale. Następny, a nie, to jest limitka. To limitkę zostawimy sobie na koniec. Warstw folii bąbelkowej jest więcej niż jedna, więc git. Poderek główny. To jest spora kniga. Mamy trzy zakładki. Błękitną, żółtą i białą albo kremową. Jest żółta kapitałka do tego, właściwie może złota, taka żółto-złota. Grafika na okładce to była znana już dawno. Wszystko jest fajnie czytelne. No dobra, zobaczmy jak środek. Wiecie co? Ja nawet nie ściągnąłem PDF-a. Wiedziałem, że nie będę grał w Earthdawna, bo akurat nie miałem okazji, więc ja nie wiem, jak te wszystkie zmiany w obrazkach tam w środku zachodziły i tak dalej. Ja nie widziałem, jak wygląda Earthdawn. Pierwszy raz będę teraz otwierał naszą polską edycję czwartą. Na wewnętrznej stronie okładki mamy mapę. Papier. Papier jest lekko błyszczący. To jest pewnie jakiś satyna czy coś takiego. Bardzo fajny w dotyku, chociaż nie za gruby, ale fajnie się to prezentuje. Ja oczywiście całego nie będę teraz przeglądał, czyli jest kolor. Nawet nie wiedziałem, że jest kolor, tak jak mówię. Oczywiście nie mamy tła, czyli mamy na białych stronach, ale to jest oczywiście full color. I mamy pierwszą kolorową grafikę. Niestety światło tutaj mi się trochę odbija, no ale takie warunki mam, musicie wybaczyć. Więc tylko tak przekartkujmy sobie, żeby sprawdzić layout. Dwukolumnowy. Ilustracje zarówno czarno-białe, jak i kolorowe. W różnej stylistyce. Ta jest taka bardziej, chciałem powiedzieć kartonowa, ale taka bardziej komiksowa. Fajna. O, elegancio. Fajny, bardzo fajny obrazek.
Mamy trolla. Ochroniarz z Trawaru pilnuje porządku przed wejściem do wykwintnego podniebienia. Nice. Rasy dawców imion. Ok. Będę musiał zagłębić się w poderek dopiero teraz. Jak już do mnie przyszedł. Dobra, nie ma co bez sensu kartkować, bo tutaj... Nie no, jest. Bardzo fajne rysunki broni. Bardzo mi się podobają. Dobra. A, jeszcze zobaczmy z tyłu. I grzbiet. <clears throat> To jest zasłona mistrza gry. To jest A4 w poziomie na trzech stronach. No co jest w środku, to nie wiem, mówię, nie znam poderka jeszcze, ale zobaczmy tutaj. Ta grafika jest w mojej opinii odrobinkę za ciemna. Ciężko mi jest to pokazać, bo mi się wszystkie światła odbijają. Ta jest odrobinkę za ciemna według mnie. <clears throat> Ale one się łączą wszystkie w jedność. No to super, bo ja myślałem, że to są trzy różne. Bo na początku zobaczyłem tutaj rzekę. No teraz może troszeczkę widać. No elegancko. No i edycja kolekcjonerska. Ona nie jest zafoliowana na szczęście, więc będę mógł ją otworzyć. Grzbiet. Tłoczone złote. Tutaj też. Epicko ona się prezentuje. Przypuszczam, że wnętrze jest identyczne, bo jak żeby miało być inaczej. Super skręg. Jakiś następny skręg. Czyli każda rasa w rozdziale rasy dawców imion dostała swoją kolorową rozkładóweczkę. Świetnie, znaczy nie rozkładówkę, kolorową ilustrację na A4. Bardzo fajnie. Oczywiście też mam, to jest tak, to jest sztuczna skóra. Bardzo mi przypomina edycję limitowaną The One Ringa angielskiego wydania. Ile ten podręcznik ma stron? Ponad 415. Naprawdę to jest solidna kniga.
Akurat moja jest lekko wygięta. Nie wiem, czy to zauważyliście. Może tak będzie widać. Mam nadzieję, że ona na półeczce się wyprostuje trochę. No i tyle przyszło w moim zestawie. Podręcznik limitowany, podręcznik podstawowy, zasłonka mistrza gry, mapa i kosteczki. To nie pamiętam nawet, jaki był próg. To jest ten próg z limitowaną edycją plus jeszcze poderek podstawowy. Powiem Wam tak, tak jak mówiłem, ja nie śledziłem tego, co się potem dzieje z projektem i nie zaglądałem do PDF-ów, które cały czas się pojawiały i zmieniały. I to, jak wyszło, jak wygląda w środku ten podręcznik, zaskoczyło mnie na plus. Myślałem, że, szczerze, myślałem, że będzie trochę bardziej taki homemade. Trochę taki bardziej jak self-publishing OSR-ów niektórych, coś w tym stylu. Ale jakość wydania jest naprawdę super. Tutaj nic nie skrzypi przy otwieraniu, nic nie pręży, nic nie ciągnie. Można otworzyć podręcznik i on się nie zamyka, a to było pierwsze otwarcie. Więc no, ja propsuję. Jestem pozytywnie zaskoczony. Mam nadzieję, że do Was też już lecą i że też będziecie mogli sobie je niedługo obejrzeć. I tyle. Ruszajcie do Barsawii.